Crowley, a w ostatniej formacji zobaczymy Jake'a Haywarda, Joshua się szybko zmienić.
Chwila nieuwagi, stracony krążek i poprzeczka po strzale. Przytomne zagranie na drugą stronę. Petrażycki, Petrażycki sam kończył tą akcję. Dobra akcja, Polak gdzieś tam zaplątał się. Strzałę Zająca. Odbity od konstrukcji Petrażycki. Gole! Mamy otwarcie wyniku i Polacy zdobywają pierwszego gola. Opłaciło się ta praca na bramkarzu. Petrażycki otwiera wynik tego spotkania i Polacy wychodzą na prowadzenie.
Tu trochę szczęścia było.
Zamieszanie pod bramką Brytyjczyków. Nie kontrolował krążka brytyjski bramkarz, wypuścił go i między parkanami przetoczył się krążek. Tymoteusz Petrażycki zdobywcą pierwszego gola dla polskiej reprezentacji. Mocny strzał, nie kontrolował krążka Benjamin. Zderzenie. Tymczasem Lee Tyczyński czujnie, nie dał się zaskoczyć, mimo asysty Lee. Z wami było widać, że jesteśmy dobrze przygotowani, chociaż teraz Clark i Tyczyński znakomicie. A Hanzel nieco do środka, odegranie do Stolarskiego, szukają Polacy luki w defensywie i gol! 2-0, Olaf Zachariasz!
Świetnie rozegrana ta przewaga.
17 sekund potrzebowali Polacy gry z przewagą, aby podwyższyć wynik i potwierdza się to, o czym mówiłem na początku. Jesteśmy tutaj faworytem i musimy podkreślić to na każdym kroku. 17 sekund przewagi i druga bramka dla Polaków. Nie do Clarka, Ziober już zrobił nawrót, jest Skrzypski, Ziober sam, odbity krążek, rykoszet. Zając, zablokowane uderzenie Zająca, ale poprawił Drabik. Pokazuje Majkowski, żeby jemu odegrać krążek, zmieniają pozycję Polacy. Zagranie do boku i 3-0!
Ale bliźniacza sytuacja. Najpierw zagranie na lewą stronę, potem przeniesienie ciężaru gry na prawą i gol.
Świetna asysta i drugi gol Petrażyckiego w tym spotkaniu. Majkowski z asystą, Mateusz Majkowski. Nie bez kozery pokazywał, zagraj do mnie krążek, mamy to opracowane i tutaj chyba nie popisał się. Polska prowadzi z Wielką Brytanią 3-0, krążek na tafli. Już wprowadzony do tercji Brytyjczyk, zagrany gdzieś do boku, Yates. No i nie ma takiego stania pod bramką, od razu tam Jakub Onak podjechał do brytyjskiego krążek z własnej tercji, nabiera szybkości. Dobre podanie na drugą stronę i Petrażycki. I to oni teraz zamknęli Brytyjczyków. Prokopiak, Zając, nie udało się skorzystać z dobra sztuczka techniczna, trącony krążek, guma w siatce Polaków. Przetrwaliśmy osłabienie, a potem chwila nieuwagi, rozprężenia i pokonany Igor Tyczyński. Cieszą się Brytyjczycy. Podjechał gdzieś tam nieco bliżej polskiej bramki Noah Karjainen.
I widzimy krążek za plecami polskiego bramkarza. Nie udało się zablokować gumy i Brytyjczycy niemal w połowie tego. Saunders z wykorzystaniem bandy do Tomalina. Tyczyński zatrzymał krążek za bramką. I gol! Zdekoncentrowani Polacy i Brytyjczycy łapią kontakt w krótkim okresie czasu. Po raz drugi pokonany Igor Tyczyński. Wracają do tego meczu Brytyjczycy. Tylko nie wiem, czy to jest ich zasługa, czy niefrasobliwości młodych polskich zawodników. Brak komunikacji, brak asekuracji i z bezpiecznego wyniku 3-0 robi się wynik. Mor. I kolejna dobra sytuacja Brytyjczyków, tym w ArcelorMittal Parku w Sosnowcu. Tymczasem Sawicki. Sawicki, dobry to był strzał, jeszcze próbował. Wznowienie pod bramką Igora Tyczyńskiego, po lewej ręce polskiego bramkarza. Tu raz jeszcze akcja Sawickiego. Próbował gdzieś tam w tą piątą dziurę. I ruszają Brytyjczycy. Edwards w kierunku Tomalina. Edwards. Poruszona bramka. Czy krążka Petrażycki przytomnie. Przymierzony, gdzieś tam jeszcze trącony. Bieda. Zamknięci teraz Brytyjczycy niczym w zamku i dobry strzał Wiktora Biedy. Sprytnie odegrał krążek. Petrażycki wrzucenie krążka niewykorzystana jednak przez Polaków. Dobry strzał teraz w słupek Niemczyk. Będziemy trzeciej tercji rysowali coś na tych tablicach przed pierwszym krążkiem. Gdzieś jeszcze ten woda nie zamarzła, stąd zwolniony krążek i 3-3. Zaskoczony Igor Tyczyński. Strzał z okolic niebieskiej linii. Mamy remis.
No takiego otwarcia, powiem szczerze, nie spodziewałem się, bo Brytyjczycy co prawda w każdej z tych tercji atakowali, ale to Tyczyński był górą, a tutaj spójrzcie, proszę Państwa, na ten gol.
A widzimy rykoszet.
Bo ta bramka bardzo się przyda naszemu zespołowi.
Sawicki. Sawicki wyjechał przed bramkarza, krążek. Majkowski. Po jego podaniu otworzyliśmy wynik tego spotkania. Skrzypski. Drabik. McGovern, zamieszanie. Skrzypski, gdzie jest krążek? W rękawicy. Przejęty krążek przez Skrzypskiego. Skrzypski ze slotu i szczęśliwie teraz Stolarski przepuścił krążek. Bieda, Bieda, uderzenie, gol!
Gol!
Fantastycznie przymierzył Wiktor Bieda. Nie wiem, czy tam jeszcze nie trącił przed bramkarzem krążka.
Sebastian Wojciechowski, ale cieszy się Wiktor Bieda. Spójrzmy raz jeszcze na tą akcję. Obrońcy polskiej reprezentacji z trudnej pozycji zdecydował się na strzał, odbił się krążek rzeczywiście od Sebastiana Wojciechowskiego, ale nie ma tutaj żadnej wątpliwości. Bramka zdobyta jak najbardziej prawidłowo. Zaskoczony bramkarz Brytyjczyków i wychodzimy na prowadzenie.
I kolejny raz bramka zdobyta po tym, jak zbudowaliśmy sobie tą przestrzeń.
Rzucił krążek do McGoverna. Niemczyk uderzenie z niebieskiej, z okolic niebieskiej linii. Tym razem Benjamin Clark. Brytyjczycy jako gospodarze tego starcia. Nieudane podanie do Zająca i szansa i gol! 4-4.
Szkoda tej sytuacji.
Jordan O'Brien.
Szkoda tej sytuacji, bo wszystko zaczęło się po błędzie naszego zawodnika, który ten krążek dość niechlujnie wyprowadzał tam przejęcie, szybka kontra. No i Igor Tyczyński sam na sam z O'Brienem nie miał szans.
Przejęcie krążka przez Jake'a Haywarda. Odegranie Jan Maślak.
Ale w takich sytuacjach brakuje mi tej decyzji o szybszym podaniu tam.
McGovern. Majkowski. Przed bramkę. Stolarski! Gol!
Brawo, brawo!
Był Stolarski, ale był też Olaf Zachariasz.
Ale tak powinniśmy odpowiadać na bramki Brytyjczyków. Nie poddawać się, nie załamywać, tylko iść za ciosem, próbować swoich sił. I nawet tak jak w tej sytuacji, gdzieś może nie do końca udany strzał, świetna obrona bramkarza, ale iść na ten krążek odbity i wtedy się może udać.
A ja pochwalę Majkowskiego za ten strzał, bo on nie strzelał na bramkę. On zagrywał w ten kocioł pod bramką Brytyjczyków. Odegranie McGoverna, Majkowski. Był tutaj Stolarski, ale był też Zachariasz autorem piątej bramki. Zając! Jeszcze zamieszanie przed bramką Clarka Licza. Odegranie do Karota.
Ale tu świetna.
Zając Stafli, Zachariasz niedokładnie, Lee przejmuje. Yates i słupek! Nie cofajmy się do bramki. Yates zatrzymany przez Zachariasza i gol! Druga bramka Olafa Zachariasza. Jakby pozazdrościł nieco Tymoteuszowi Petrażyckiemu, który też w dzisiejszym meczu zdobył dwa gole. 6-4 na 17,2 sekundy przed zakończeniem trzeciej tercji. Polacy przejmują krążek i Olaf Zachariasz kieruje go do pustej bramki. 6-4.
Na stadionie zimowym w Arce. Wszyscy czekamy już na syrenę, która zakończy to pierwsze starcie. Brawa dla polskiej reprezentacji, brawa dla podopiecznych trenera Andrzeja Gusowa. Można mieć z pewnością wiele zastrzeżeń do gry polskich reprezentantów, ale weźmy pod uwagę, że to pierwszy mecz na tym turnieju. Za uwagę dziękuję Państwu dzisiaj Maurycy Sklosz i Marcin Wróbel.